Inwestycja Topolowe Wzgórze w miejscowości Santocko to otoczone lasem osiedle nad Jeziorem Polnym, które będzie składać się z siedemnastu jednorodzinnych domów dwulokalowych, usytuowanych na działkach o powierzchni minimum dwunastu arów. Każdy budynek będzie wykonany w przyjaznym dla środowiska systemie energooszczędnym, który znacząco zredukuje koszty stałe związane z utrzymaniem nieruchomości. Technologia. Płyta fundamentowa. Ściany zewnętrzne jednowarstwowe czterdzieści osiem centymetrów wykonane w systemie Ytong Energo Plus. Ogrzewanie podłogowe. Elektryczny system Devi. Energooszczędne okna Iglo Energy. Elektryczne rolety zewnętrzne. Każdy lokal będzie posiadał indywidualną instalację fotowoltaiczną minimum cztery kilowatogodziny. W rezultacie proponujemy komfortowy, efektywny energetycznie i ekologiczny dom na łonie natury, idealny do spokojnego, rodzinnego życia w zgodzie z naturą. Lokalizacja pozwala cieszyć się bliskością natury, jezior oraz lasów bez rezygnacji z wygody, jaką jest bliskość miasta. Planowany czas rozpoczęcia prac budowlanych to lipiec-sierpień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Topolowe Wzgórze. Twoje miejsce na ziemi.